Cześć, witam serdecznie. Witamy się z Wami rodzinnie przy wielkanocnym stole. Tak dzisiaj fajnie, Kaspi sobie je. Tak? Kaspi bardzo ładnie wygląda. W koszuli bardzo zadowolony jest. No dzisiaj wszyscy odświętnie ubrani. No i z okazji świąt Wielkiej Nocy życzymy Wam przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego, czego sobie życzycie, mokrego dyngusa, smacznego jajka, no i wesołego Alleluja. Teraz wyszliśmy się przejść na spacerek. Taka ładna pogoda. A Kacper tu się chciał usiąść, to jest taki przystanek, co tu do podstawówki podwozi. I kiedyś Kacper wpadł za ta ławka, bo się też chciał tu usiąść. Chytaj go. A teraz chciał usiąść się na drugie siedzenie. <laughs> Ta lepsza ławka czy ta? Patrz, tam ktoś Hugo pił. <laughs> No już od wczoraj chyba ktoś świętował. <laughs> Ozyroki, nie? Kaspi leci. Jaki ładny Kaspi jest. Ile? 16 stopni? Tu w tym budynku jest kościół katolicki u nas. Niemiecki, ale. A tam powyżej, jak od tego kościoła się w lewo idzie stare przedszkole od Kacpra pierwszy. Jest tam kto? Nie ma. Ale on leci. A tu jest budowa. Patrzcie, jak tu szybko budują. Tu kiedyś nic nie było. W sumie było takie... Jest jakaś kaplica, nie wiem, ewangelickie, nie wiem, co tam było. W każdym razie tu zburzyli, zbudują jakiś dom mieszkalny. Trzeba przejść. I Kacper targa tymi schodami, co kiedyś do przedszkola swego wchodził. Starego. Tu jest szkoła podstawowa, ten cały budynek. O, ktoś znak obrócił, widziałeś? Idziemy do góry. Ulubione Kacpra schody. Gdzie on tam wyderzył? Ej, uważaj, spraw, żeby kościół nie był otwarty. Bo jeszcze do niego wleci. Ło, jak on leci.
Tu jest wejście do tego kościoła. Tak to wygląda. Też ludzie jakieś mieszkają. Idziemy tam na dół drogą. A tu jest ten wieża z naszego kościoła. Ten cały budynek tutaj. Tak to wygląda. Muszę tam do Roberta lecieć, bo oni kajś wytrąbili. I weszli sobie na plac zabaw od szkoły podstawowej. To jest taki ładny plac zabaw. Się przejdziemy trochę. To jest wszędzie wszystko otwarte, tu każdy się wejdzie. Można powiedzieć. To jest taka fajna zjeżdżalnia. A Kacper po tych schodkach chce sobie pochodzić. Fajnie, czyściutko tu jest, bardzo.
Ładna pogoda.
O, bardzo. A tu jest ten OGS, a tu jest ta rzeczywiście szkoła, ten budynek ze szkoły. Tak mi się wydaje, że tak jest, no. Jak pamiętam, miałam praktykę na OGS-ie, to musiałam wejść do tego małego budynku, jak już szukałam praktyki. Na samym początku, jak my tu przyjechali. Człowiek przeżył trochę, nie?
No, ty na pewno, Paulina.
Przeboje.
Tyle praktyk zrobiłaś?
Nie? A Kacper szaleje. <laughs> Gdzie on tam wyleciał? Robert leci. <laughs> O, szybki jest. To będzie sportowiec chyba. Tu Kaspi. Co on tu chce robić? Ja, wiesz, że tu się wspina? Mały ten Klettergerüst. Na OGS-ie na Lomarze był taki wielki, aż no nie powiem, że jak ten budynek, co tam stoi, ale było dość wysoko. To jest takie małe pierdołko. No ale więcej nie trzeba, nie?
No, Kacprowi wystarczy.
A tu jest huśtawka. Chcesz tu, husiu, husiu? Tu? Ja? Siadaj. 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 Pobujasz się trochę. Czapka.
Kaspi biegł i stracił czapkę.
<laughs> Nie bój się, połóż się. Hinlegen. Schneller? Schnell oder langsam?
Langsam.
Langsam? Ja? Się trzyma jak małpka.
Lubi tak, nie?
Mhm.
Ja się trochę pohuśta, trochę trzeba też wyjść. Nie no, jeść, jeść i kalorie zbierać, kilogramy. Nie?
No. Kaspi zażyczył sobie wyjście.
No ja. Jest gdzie pochodzić, to trzeba wychodzić, nie? I taki ładny Kaspi jest. I Robert, jak się czujesz dzisiaj? Wypocząłeś trochę przez ten tydzień
Wypocząłem,
urlopu?
można powiedzieć, odbodźcowałem się. Taki spokojny dzień miałem. W sumie kilka nawet dni takich spokojnych było. Szło odpocząć.
No widzisz. Ja musiałam chodzić do pracy, ale to nic. W sumie od teraz, od piątku mam wolne. Także dzisiaj, jutro, no i tak to będzie. Potem znowu do roboty, Robert jeszcze urlop ma. Potem Kaspi jeszcze tydzień wolnego i potem do szkoły pójdzie. Nie, Kaspi?
Pogoda nadaje się na krótki rękaw, nie?
No. Tak richtig. No krótki.
U nas to na krótki rękaw pogoda.
<clears throat> No bo jest ciepło. Kaspi zaraz wyleci. Uwaga. Ale dokąd? Dokąd on teraz idzie? Bo tam Bobby Car stoi, widziałeś? Kaspi przechodzi sztreka. <laughs> Lubi tak przechodzić. Nie lubi na tych belkach. I no tak się przechodzi, nie? Nie dołem. <laughs> Nie tu. Dołem wychodzi. Fajnie tam. Blumy. Nie wolno. Do buzi nie wolno kwiatków brać. Nie. Nie. Nie wolno. On chciał zjeść kwiatka. Mleczyka.
Kasperek.
Nie wolno mleczyka jeść. Siadaj, jak chcesz się pohuśtać. Siadaj, setz dich. Setz dich. Setz dich drauf. Siadaj na to. Siadaj. Gdzieś ta jest wyższa. Chodź, pomogę ci. Teraz możesz go pohajować.
To już z jednej strony wyskoczyło coś.
Ale oni powinni, jak widzą coś takiego, to powinni mieć Sicherheitsbeauftragte. Wiesz o tym? U siebie na placu. I on to zgłasza wtedy do Leitungu, do kierownika.
A może to jest miejski plac zabaw?
No nie wiem, to jest przy OGS-ie, tu jest jakiś znak, no to może jest miejski. Idę zobaczyć na ten znak. Może możesz mieć rację, wiesz? Bo jeśli nie do tego należy, no to zaraz obejrzymy, co tu za znak jest. Ja, to będzie miejski, Robert. To jest miejski. No to Robert. To jest miejski, richtig. Richtig. Bo tam jest teren OGS-u, chyba się tam jakoś kończy, ale dziwne, że to jest tak połączone, nie? Człowiek tak pomyślał, nie?
Łatwo tak robić, nie?
No ja. Pod drogi. <laughs> Mami!
Fajnie tak przewiewnie, tak ciepło, ale tak niby trochę chłodno, ale tak fajnie jest.
No.
Przyjemnie.
I o to chodzi. Nie, Kaspi? To są Kacpra krzaczorki. Co on zawsze tam chodził, a teraz już taki duży. A pamiętam, jak on się tak, jak był mniejszy, to go tam za tych krzaków nie było widać.
Może obcięli te krzaki, co?
Nie, Kacper urósł.
Kacper urósł.
<laughs> Ja. To Kacper urósł. To nikt nie obcina, to nie są obcięte krzaki, za Chiny. By było obcinane, to by w miarę równo rosło, nie?
To są obcięte, Paulina.
A może, ale nie aż tak. Kacper też urósł. Nie godaj, że nie urósł, ty. Dziecko urosło, bo widzę, że do szafek sięga. Kacper się taki lubi połazić. Trochę spokoju. Nie? Fajnie mamy, że jest gdzie tu wyjść, nie?
No, nie trzeba nigdzie jeździć.
No. To tu, to tam. Kacper, ale tam nie wolno. Chodź tu. Nie idź do sąsiada, nie idź do sąsiada. Ty, on tam idzie. A to nie jest sąsiada, tam jest, aha, tam jest ten płotek. Kurde, to mi się popieprzyło. Ach, widzisz, człowiek też jest przemęczony tym wszystkim. No co, do wieczora wczoraj piekła, no to co ty chcesz? Paulina niewyspana. Za bardzo. Uważaj na psie kupki.
A tu się można posiedzieć. Kaspi, sitzen? Da kann man sich hinsetzen. Można się usiąść, Kaspi. Sitzen? Robert by tu chętnie pogrillował, nie?
No.
By się wuszt przyniósł. <laughs> Nie, no nie można. Kaspi coś sobie obmyślił, że będzie sobie tak chodzić, nie? Taki spokojny dzień. A tu, tutaj w tym domu, tam, to tam my mieszkamy. No. Gdzie to Kaspi tu przyszedł? Gdzie my są? W szkole? Fajko się sztreka znalazł. Też fajnie wygląda, nie?
A jak był mały, to tutaj chodził.
Chyba sobie przypomina. Już to weź. Te Erzieheriny to muszą nalatać to tu, to tam. To muszą mieć ich trochę. Dlatego się nie dziwię, że oferty stoją i chcą przyjmować. Wiecznie.
No kto chce pracować od 13
Nie od 13, od 11, po 11, pół do 12 góra.
czy tam po 11 zaczynać i do już prawie 17.
16:30. No ciężko.
Dziwne te godziny pracy.
A inaczej się nie da, no bo OGS chodzi po południu, nie rano. Rano dzieci w szkole siedzą. Cześć, witamy tą popołudniową porą. Tu dzisiaj kaweczka <laughs> i ciasteczko. Wczorajszy upieczony mazurek. Tak wygląda po rozkrojeniu. Tak mniej więcej wygląda. Wszyscy się zajadali. I co, smakował ci?
No, przepyszne.
No, Kaspi też się zajadał. Już tutaj jajko opędzlowuje. Tu reszta od Kacpra została, bo dostał dość duży kawałek. A tu dostało jajeczko. Dobre jajuszko, nie? Ze Smarties. No. Także siedzimy przy ciasteczku. A co tu Kaspi robi teraz? Robert?
No gro.
W co on to gro? Jedziemy, gazu, gazu, Kaspi! Dajesz, no wyprzedzi. <laughs> Brum, brum. Podoba mu się. Nie?
No.
A tu Paulina herbatkę się zrobiła.
Nawet nie liczyłem, że tak będzie umieć.
Bo tyś powiedział, a nie będzie, bo oni tam muszą mijać coś tam. Widzisz? Masz zdolne dziecko. Nie? Kaspi umie. A już wam na klawisze już nie patrzy, patrz. To mu to zgrabnie idzie. <laughs> O, o. Gazu dajesz, Kaspi. Ciśnij za nimi. Ojej, jej. <laughs>
No co ty robisz? Naciskasz hamulec.
Ej, ty masz jechać tam za nimi i wyprzedzać, ty. Ciśnij. Patrz.
I ostatni.
No, ale się nie rozwalił.
Ale dojechałeś do mety.
Gratki, Kaspi, gratki. Fajnie. No to jedziemy dalej. Nieprawdopodobne, Kaspi jest pierwszy. Wow! <laughs> Dajesz! O kurde. Kacper to wygrał. Co?
No ja, no bo
Kacper wygrał! <laughs>
on ma dobrze ulepszonego tego jeździka.
Wow! Co ma?
Ten pojazd jest dobrze ulepszony, wiesz?
Aha.
Już tam parę razy grałem, tam ulepszyłem go i on jest taki szybki teraz.
Ale Kacper umie go prowadzić.
No umie.
Brawo, brawo! No. Brawo, no! Jesteś pierwszy. Tak? Ja? <laughs> Jaki skupiony. <laughs> Halo, witam serdecznie znowu w wieczornym posiedzeniu. Tu mamy sobie, zaraz będziemy grać. Mamy taką fajną gierkę. Robert ją w sumie sobie zażyczył na dzieciątko i dopiero, <laughs> przyznam się bez bicia, dopiero ją otworzyliśmy. No bo nie było za bardzo czasu, żeby sobie w coś tam pograć. No i co my tu mamy? Tu mamy takie fajne Figurki. Jak ktoś się zna na Władcy Pierścieni, to może bezpośrednio rozpoznać postaci. To jest jeden z Hobbitów na pewno.
To będzie Samwise Gamgee.
To będzie Samwise Gamgee na pewno.
Jest taki gruby.
A to jest... Kto to może być? Kto to może być według Ciebie? Boromir?
Nie no, to jest Hobbit.
No to będzie Frodo.
Może.
Też może być.
A kto to jest?
A tego każdy zna. To jest Gandalf.
No.
A kogo tu jeszcze mamy?
Legolas.
One są dobrze wykonane, widzę te figurki.
To jest Boromir na pewno. To jest Aragorn.
To mi to strasznie zbiera. Ja, to będzie Boromir. Gdzie masz tego Aragorna?
No tutaj.
Ja, to będzie Aragorn. Ale pierwowzór postaci naprawdę jest dobrze zrobiony, powiem Ci.
No to jest Gimli.
Dlatego ta gra tyle kosztowała. No. No i co? No i o co tu chodzi? No, oczywiście mamy tutaj opis gry po niemiecku też my znaleźli, ale co jest minusem tej gry? Jeśli ktoś się po angielsku zna, no to oczywiście są misje po angielsku. Także
Nie dziwnie, kupiliśmy to po niemiecku, a
kupiliśmy to w Niemczech, <laughs> myśleliśmy, że będzie po niemiecku, ale mamy zonga, mamy po angielsku, ale dobrze, że się człowiek gdzieś tam kiedyś uczył angielskiego.
no
Pi razy drzwi się rozumie. Także tu są takie monety, trochę inaczej niż w zwykłym Monopolu. Są też jakieś domki, hotele, ciekawe kostki. No jest oczywiście pierścień władzy. Czyli można sobie, o, tym pierścionkiem. <laughs> Nie wiem, jaka jest jego rola, dopiero będziemy zaczynać, także musimy się tej gry troszkę nauczyć. Także, no, tu są też wszystkie krainy. Jest trochę inaczej, my tak myśleliśmy, jak to jest, nie? Jak ktoś tam stanie na czymś polu, jak w zwykłym Monopolu, wiadomo, musi płacić, a jest tych monet tak mało, no to fajnie szybko się kogoś wykończy, za przeproszeniem, i jest po grze. Można powiedzieć, nie?
nie będziemy grać godzinami.
<laughs> Koniec gry. <laughs> Także no fajna rzecz, nie? Trzeba spróbować, zobaczyć, jak się to rozwinie. No i powiemy Wam w innym odcinku, jak to będzie wyglądać. Opowiem Wam, jak się w tą grę grało. Może coś z tego będzie. Na razie spróbujemy, nie?
No.
Także tak. Co mogę jeszcze do podsumowania dzisiejszego dnia dodać? Że na pewno będziemy sobie siedzieć, jakiś może film obejrzymy. Kaspi też już zmęczony, chomik będzie w nocy grasować oczywiście. No i wczoraj też jakoś tam trochę grasował, ale mnie to nie przeszkadza, także mnie to tam, za przeproszeniem, jaja. <laughs> Kacper się fajnie pograł na PlayStation. Dał radę, nie sądziliśmy, że mu tak dobrze pójdzie, a widzieliście na szorcie, także Kacper daje sobie dobrze radę ze wszystkim. Póki co na spacerze nie miał łatwego powrotu jeszcze do domu, bo tam wymyślał swoje rzeczy. Robert musiał go w wyniku czego nieść całkowicie do domu prawie. Później przy końcówce stanął i szedł sam. Jak już byliśmy prawie niedaleko naszego domu, także nie było tak tragicznie. Później zjedliśmy ciasto, no i co? I słyszycie, no i Kacper się cieszy, że umie w tą grę grać tam na tym playu. Także jakoś tam odpoczywamy rodzinie, nic wielkiego się nie dzieje. Zobaczymy, jutro może być jakiś ciekawszy dzień, ale na razie to by było na tyle. Także do zobaczenia, do następnego. Cześć.